Ale tam dzwoni, tak?
Ja wiesz, że
Ale jeden błąd żeście zrobili, panie Rafale. Zamiast dzieciakowi dać miękkie siedzenie, to żeście mu dali ten, jak on się kręci, on cierpi tam na tym twardym siedzeniu.
52. 2 minuty do końca Lecha.
I zakończyło się spotkanie pomiędzy Włocławią Oltech Włocławek a Calisią Kalisz. Zespół gospodarzy wygrał 1-0 po bramce strzelonej w 45 minucie przez Dawida Kwiatkowskiego.
A ty pamiętaj.
Konferencja prasowa po spotkaniu trzeciej kolejki Kujawsko-Pomorsko-Wielkopolskiej Włocłavia Oltech - Calisia Kalisz 1-0. Są z nami trenerzy oraz bohater tego spotkania Dawid Kwiatkowski, który strzelił jedyną bramkę. O podsumowanie spotkania proszę grającego trenera zespołu gości, pana Grzegorza Dziubka.
Szkoda straconych punktów, gdyż tak naprawdę nie byliśmy zespołem gorszym. Strzelamy na początku stuprocentowych sytuacji tak naprawdę, bo Dawid Kamiński powinien umieścić piłkę w bramce na początku meczu i byłby zupełnie, zupełnie inne spotkanie. Później tracimy bramkę w ostatniej minucie do szatni przez wyprowadzanie przez ostatniego stopera, taki rzeczy się nie robi. No cóż, schodzimy do przerwy z bagażem jednobramkowym, no i w drugiej połowie staramy się oddać, no i niestety nie udało się.
Trener Włocłavii Oltech Wojciech Rojewski.
Obawiałem się tego meczu, ponieważ troszkę przewertowałem internet i z opisów spotkań gości poprzednich widziałem, że mimo że przegranej stawiali duży opór Swarzędzowi i Koninowi. No cóż, no, zadowolony jestem z tego, że udało nam się wykorzystać tą, tak jak tutaj trener powiedział, tą jedną sytuację przy stracie obrońcy i dowieźliśmy. No, co tu dużo mówić, no, cieszą kolejne 3 punkty.
Dawid Kwiatkowski, ten mecz dzisiaj był bardzo trudny, nawet nie sytuacja, co pół sytuacja, mimo to udało wam się wykorzystać. Powiedz, jak oceniasz to spotkanie?
Znaczy, tak jak powiem trener, no, dużo wiedzieliśmy o drużynie przeciwnika. To na pewno jest inny zespół jak poprzednie dwa, który no, widać po samym wyniku, że nie będzie łatwo. Dostałem bardzo dobrą podanie od Bilego, wykorzystałem. Tylko to tyle mogę powiedzieć.
Panie Andrzeju, jak pan ocenia po tych trzech kolejkach jako nowicjusz, powiedzmy, w szeregach tej trzeciej ligi poziom i do tej pory rywali i pod względem włocławskiego zespołu?
To znaczy na pewno organizacja gry jest troszeczkę wyższa, większa kultura gry, ale generalnie można wygrywać również w tej lidze, jak i w czwartej lidze, także nie jest to jakaś przepaść, bardziej widzę przepaść w głowach chłopaków, gdzie troszeczkę wychodzą spętani, trzeci mecz po kolei, gdzie patrzymy frycowe, a mamy kilku zawodników, którzy grali gdzieś wyżej i to mnie trochę załamuje, ale myślę, że w następnym meczu, pierwszy mecz u siebie za tydzień, zdobędziemy pierwsze punkty i jakoś to odpali.
Calisia zagra za tydzień pierwszy mecz na własnym stadionie, Włocłavia troszeczkę inaczej, po serii trzech spotkań przed własną publicznością wyjeżdżacie na trudne zawody. Czy to dla was nowość w tym sezonie, mecz na wyjeździe?
No tak, Pierwszy wyjazd, no ale będziemy swoją piłkę przede wszystkim grać, a więc na zero z tyłu i ewentualnie wykorzystywać błędy przeciwnika, tak jak właśnie w dzisiejszym meczu się raz zdarzyło. No i myślę, że tak jak i wiosną, tak jak i do tej pory w defensywie będziemy prawidłowo grać to i uda się korzystny wynik wywieźć.